Sie, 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 maneczku. Otworzymy dzisiaj sobie coś zupełnie specjalnego, czyli One Piece The Best. E, jest taki jakby zbiór dziesięciu boosterów, z tego co kojarzę. E, karcioszek. E, jest to coś specjalnego, jeśli chodzi o, o karty, które gdzieś tam można otworzyć. Coś, czegoś, coś, czego nie otwierałem wcześniej. One Piece się już na tym kanale pojawił, ale sprawdźmy, co jest w takim boosterze. No, booster boxie. Dosyć grube to jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziesięć. Tak jak mówiłem, dziesięć boosterków. Sobie otwórzmy. O, Luffy zadowolony na, na tym boosterze. Podoba mi się bardzo jakość tych kart, jeśli chodzi o generalnie One Piece. Jeśli chodzi o rzadkość, o, Sabo. Sabo i co, kogo my tu mamy? Co to jest? To jest charakter. Ale w jakiejś takiej ciekawej wersji bardzo, bo jest ta, jest ta, jest ta tutaj taki fajny pattern tej, tej czaszki. No i oczywiście Sabo. Sabo to jest, to jest koks i to jest piękna, piękna karcioszka. Nie wiem, czy ona jest coś tam O P zero pięć zero S T S S R, a tu mamy rarkę, ale jest naprawdę bardzo ładnym patternem. Nie jest to chyba alternate art, ale jest bardzo ładny, jeśli chodzi o, o, o One Piece'a. No, pierwszy booster zaskoczył. Tutaj na pewno nie będę oczywiście komentował, bo na One Piece'ie aż tak się nie znam. Oglądam anime. O, już tam coś zaskoczyło z tyłu. Oglądam anime, ale nie jestem w stanie sposób, spośród tych wszystkich, e, spośród tych wszystkich postaci tutaj wyciągnąć. E, o kurczę. E, gdzieś tam wszystkich postaci e, znać. Tu mamy O P zero jeden, zero siedem sześć, S R K, ale e, to jest Boa Hancock. Bardzo ładna karta. A tu mamy kogoś z chyba z Wano, tak? To był ktoś z Wano? Nie kojarzę tej postaci, ale naprawdę bardzo ładny pattern. No i to jest chyba ta Boa Hancock będzie w alt arcie, czyli ta, ta wersja, która jest generalnie coś warta. Bardzo jestem zadowolony. Może normalnie będę otwierał, bo jak otwierałem wcześniej, to yy, o, złota karta z Big Mom. Kogo my tu mamy? O kurczaki. Mamy tutaj... Kurczę, nie pamiętam, jak on się nazywał, ale to jest...
S E C O P zero trzy. Oj, mamy tutaj y, naszego samuraja z Wano Arku. On tam potem wyglądał taki, y, tak, y, on już był tam potem starszy w anime. Jak się nazywa ta postać? Kurczę, nie pamiętam, ale to, co tutaj jest na, na, na tej karcie, jest naprawdę piękne. Kurde. Ale ta karta jest piękna. To jest O P zero trzy. Sobie ją od razu włożę gdzieś tam po tym filmiku w, w, oczywiście w, w sliwa. O kurczę, tu mamy już coś fajnego na początek. Odłożę sobie to w jakieś fajne miejsce. O, mamy tutaj brata Sanjiego. O, jaka piękna charakter z, z Wano. Złota. O kurczaczki. Mamy kolejną postać. Nie wiem, z którego arku ona jest. Ale no, oj, mamy jednego z braci. Z braci, ja, ja ich nazywam w sumie tymi. Yy, nie wiem, czy oni są gdzieś. Nie wiem, tam jest coś, coś są te piękne czaszki. Ja nie wiem, czy one tam gdzieś yy, z Power Rangersami mi się kojarzy bardzo ta rodzina Vinsmoke'ów, tak? Vinsmoke'owie to są, jak oni się nazywali? Nie pamiętam, czy ten Sanji nie ukrywał tego nazwiska. Nie pamiętam, jak to było, ale kurde, ile ten, ten unboxing jest epicki na razie. Mamy tu złotko, złotko. O, Don Flamingo. O P zero cztery zero trzy. I to, jeden, to jest jeden z tych kapitanów, który był, mm, który jest z tej nowej ery, z tego co kojarzę, ale kurczę, jak on się nazywa, nie pamiętam. Ja powiem wam, jak na razie to to co dropło, o, jest naprawdę bardzo epickie. A mamy jeszcze, jesteśmy w takiej po połowie troszkę tego, co możemy mieć. Oczywiście najbardziej nam się marzy manga, a to chyba nie była manga, e, jeśli chodzi o tego jednego kapitana. Mamy złotko. I kolejnego, o, Kaido. Kaido, Kaido, Kaido S T zero cztery zero trzy. O, i mamy tutaj tego, kurczę, tego, co chciał dołączyć do, do Luffy'ego, ale jak on się nazywał, nie pamiętam. Ale te dropy są kurwa epickie. Przepraszam bardzo, ale wow. Wow. Ta paka, ta paka tak oddaje. W porównaniu do tego, co gdzieś tam wcześniej było. Oczywiście no te wartości, o jaki Luffy super. Jako charakter. Zajebisty. No to na pewno sobie do klasera włożę. Eee, tu mamy, kto to jest? Kto to jest? Czy to nie jest ktoś z, z tych, z, Mm, a nie, to chyba jakiś jeden z piratów. O, jaka ładna postać. Ale nie wiem. O, mamy... Wow. Ależ to jest, ależ to jest drop. Mamy tutaj tą siostrę Sanjiego i to jest ta postać. Mm, jak ona się nazywała? Kurczę, nie pamiętam, jak ona się nazywała, ale to ona była z Wano właśnie. Ale to jest... Wow. Wow, kolejny drop. I to taki... Wow. Nie wiem, co z tym boksem jest, ale podsumować te dropy, które tutaj są, przecież to jest... Są naprawdę bardzo mocne dropy. To rozumiem, że to chodzi, o to chodzi w tym the best of, the best of One Piece. O to chodzi tutaj chyba, tak? No i może jacyś znawcy One Piece'a niech się wypowiedzą, bo, bo ja takowy nie jestem. O, jeden z marynarki. I to jest, to jest dropik. I tu mamy, co to jest za scena? Kurczę, nie, nie wiem, co to jest za scena. Nie jestem w stanie teraz rozpoznać. Tu mamy, kogo to mamy? To mamy chyba jedną z kapitanów. Ale ta postać, kurde. O P zero dwa zero dziewięć dziewięć. Ten kapitan to jest, kurde, kozak. On walczył chyba w Marine Island, tak? I on chyba z Ace'a gonił. To jest ten kapitan? Kurczę, nie pamiętam. O, One Piece jest długi i szeroki, kurde. Ciężko mi tutaj, e, ciężko mi tutaj to. O, mamy e, Trafalgar Law tam był. O, Choppa. O, jak, jak on ma grzywę super zrobioną. Mega. O, bardzo piękna postać. Kogo my tu mamy? O P zero sześć S R K. No i mamy, mieliśmy tę kartę już, tylko jeszcze jest w R C. No, przyznam wam szczerze, ciekawe, czy będzie Last Pack Magic, jakaś manga. Może, może, czemu nie? Przydałaby się, przydałaby się. Ale na razie ten drop jest epicki. Kurde, jeszcze chyba takie paczki nie otwierałem. Coś co... No nie wiem, ile te karty są warte, ale naprawdę są piękne. Kurde. Są tak piękne. A drop jest tak epicki. O kurczę. Mamy jednego z, z kapitanów. O P zero pięć S R K. Tu mamy jeszcze R K. Kurczę, nie pamiętam. Jak postać kojarzę, ale kurczę, nie pamiętam, kim on był. Ale ta S R K też jest ładna. Czyli chyba, chyba, może widzicie, jak się to mieni. No, pff, ten drop, przyznam wam szczerze, bardzo epicki. Yy, oglądajcie do końca. Trzymajcie się. Cześć.